Dziś uznałam, że pora najwyższa otworzyć sezon truskawkowy, więc na weekend u mnie ciasto z truskawkami, takie na bogato. Zaczynam od galaretki, bo musi wystygnąć, a nawet zastygnąć. Trzy galaretki rozpuszczam mniej więcej w jednym litrze gorącej wody. Jeśli robisz to ciasto w sytuacji, kiedy nie jest bardzo gorąco, czyli na przykład w zimie, zmrożonych truskawek, możesz dodać dwie galaretki i nieco mniej wody, jakieś osiemset mililitrów. Galaretkę mieszam i odstawiam do zastygnięcia. Będzie gotowa w momencie, kiedy zacznie tężeć. I teraz biszkopt, ale żeby nie było nudno, biszkopt dzisiaj zrobię nieco inny. Pomyślałam, że może komuś bardziej podpasuje taka wersja, bo oczywiście ten biszkopt można wykorzystać jako spód do dowolnego ciasta. A dokładnie będzie on z mąką krupczatką, którą właśnie tutaj odmierzam. Wcześniej też nastawiłam piekarnik, żeby się nagrzał, zanim ciasto będzie gotowe. Pięć dużych jajek wbijam do misy miksera, potem cukier i ekstrakt waniliowy albo cukier waniliowy lub wanilinowy. Całość ubijam równo piętnaście minut na średnich obrotach miksera, czyli u mnie na trzecim biegu z sześciu. Mikserem ręcznym ubijasz na najwyższych obrotach. Biszkopt możesz też przygotować tradycyjną metodą, oddzielając białka od żółtek, potem białka trzeba ubić na sztywno, dodać cukier, ubić całość na puszystą pianę, na koniec dodać żółtka i wymieszać z mąką. Jeśli zdecydujesz się na moją metodę, piana po ubiciu powinna być wyraźnie sztywna i bardzo jasna. I teraz mikser odstawiam na bok i po dwie trzy łyżki dodaję mąkę krupczatkę, delikatnie rozsiewając ją po powierzchni piany. I potem równie delikatnie mieszam, sięgając szpatułką w dół i wyciągając ciasto do góry, to trochę tak jakby wyjmować z garnka spaghetti. Z krupczatką jest taki paradoks, że z jednej strony dużo łatwiej miesza się z pianą niż zwykła mąka na przykład tortowa, ale z drugiej strony, ponieważ jest stosunkowo ciężka, dużo łatwiej jest też zniszczyć nią całą pianę, postępując mało delikatnie, więc na tym etapie trzeba postępować bez pośpiechu i ostrożnie. Jeśli nie masz krupczatki, możesz też użyć zwykłej mąki tortowej typu czterysta pięćdziesiąt, z tym, że ma to być półtorej szklanki, ale wagowo będzie mniej, bo mąka tortowa jest lżejsza. Wszystko przeliczam i obie wersje podam w dokładnym przepisie na orchideli kropka com, link do całego przepisu i dokładna lista składników, jak zwykle w opisie pod tym filmem. Po wymieszaniu całej mąki piana może odrobinę zmniejszyć objętość, ale wciąż powinna pozostać puszysta. Gotowe ciasto przelewam do blaszki. U mnie dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów. Dno wyłożyłam papierem do pieczenia. Przypominam, do biszkoptu wykładamy tylko i wyłącznie dno i niczym nie smarujemy blachy.
Po wyrównaniu biszkopt wkładam do piekarnika na drugi poziom od dołu na jakieś trzydzieści pięć minut. To już zależy od piekarnika. U mnie po trzydziestu pięciu minutach był biszkopt gotowy, ale moim zdaniem trzydzieści byłoby też wystarczające. I teraz krem. Dwa serki Philadelphia. Można też użyć mascarpone i pół opakowania kajmaku. To do smaku. Jak ktoś woli, może dać więcej, można dodać mniej. Przekładam razem do miski. I jeszcze pięćset gramów śmietanki trzydziestosześcioprocentowej. Całość mam w misce już schłodzonej razem, co później ułatwia ubijanie. Zaczynam od ubicia śmietanki, najpierw na małych obrotach, żeby nie chlapało, a gdy śmietanka zacznie gęstnieć, przełączam na najwyższe obroty i ubijam na bardzo, bardzo sztywno. I teraz tymi samymi łopatkami miksera ubijam krótko kajmak z serkami. Tu chodzi o, tylko o połączenie się całości, więc wystarczy krótko ubić. I teraz przekładam wszystko do dobrze ubitej piany i całość mieszam. Najlepiej ręcznie, bo mikserem można się nie zorientować i przekroczyć punkt, w którym śmietana zacznie się rozwarstwiać i krem będzie do wyrzucenia albo trzeba go będzie jakoś ratować w popłochu żelatyną, ale ładnie już nie będzie wyglądał. Jeśli przygotowujesz to ciasto na jakąś uroczystość, gdzie będzie ono stało na stole, wówczas trzeba dodać do kremu dwie pełne łyżeczki żelatyny rozpuszczone mniej więcej w jednej czwartej szklanki gorącej wody, ale na takie domowe okazje, gdzie wyjmujesz, kroisz i od razu jesz, to nie ma takiej potrzeby. I teraz biszkopt, a właściwie jego połowa. Środek wygląda tak. Ciężko opisać jego konsystencję, jest taka jakby trochę krucha, jeśli to ma sens przy biszkopcie. No i biszkopt jest dużo bardziej taki porowaty niż przy zwykłej mące, ale wciąż miękki i elastyczny. Nasączam go tradycyjnie. U mnie woda z cukrem i tym razem kwaskiem cytrynowym. Można też użyć soku z cytryny, a składniki przypominam pod filmem w opisie. Na to wykładam tak połowę, trochę więcej niż połowę kremu, wyrównuję i kroję truskawki. Około kilograma, można mniej, można więcej, ile kto chce, można też wykorzystać inne owoce, również mrożone. Na to tężejąca galaretka, czyli niepłynna, bo cała ucieknie z blachy i też nie za bardzo gęsta, bo będzie ją ciężko wyrównać. I od razu na taką niezastygniętą galaretkę druga część biszkoptu. Lekko dociskam, żeby całość się dobrze skleiła i lekko to słowo klucz. Jeśli pozwolisz galaretce zastygnąć albo za mocno stężeć, to biszkopt w trakcie krojenia będzie się oddzielał i rozwarstwiał. On musi się po prostu skleić z tą półpłynną warstwą galaretki, żeby się dobrze trzymał. I na wierzch teraz pozostały krem. Całość wstawiam do lodówki dosłownie na pięć do dziesięć minut, żeby trochę ogarnąć blat. I jeszcze czekoladą, u mnie to jest sto gramów mlecznej czekolady startej na grubych oczkach tarki. I tu y, mam refleksję taką, że gdybym czekoladę od razu starła, to pewnie lepiej by się przykleiła do kremu niż teraz, no ale przepadło. Ciasto wstawię do lodówki tym razem na minimum trzy cztery godziny, właściwie zostawię je pewnie na całą noc, bo wszystko musi dobrze zastygnąć. No i już następnego dnia wcześniej zdjęłam rant i pozjadałam te wszystkie kawałki czekolady, które pospadały, a teraz czas na prawdziwą degustację.
Pierwszy kawałek jak zwykle mało idealny, ale do spróbowania w sam raz. A ciasto przepyszne, nie za słodkie, bardzo lekkie, z orzeźwiającymi truskawkami, po prostu rewelacja. Polecam. A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Do wszystkich przepisów w książkach dołączone są filmy. Kup pakiet już teraz na sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam serdecznie.